Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiejszy odcinek zaczynamy od unboxingu paczuchy, którą zamawiałam dosłownie w poprzednim odcinku walentynkowym, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie polecam nadrobić, bo naprawdę bardzo fajnie wyszedł, super się powygłupialiśmy i jest tam bardzo dużo ciekawych rzeczy, także polecam obejrzeć. A teraz bierzemy się już za unboxing. Jest to oczywiście paczuszka od Horse and Pony, jest ona naprawdę <laughs> bardzo ciężka, także zobaczmy, co znajduje się w środku. Dobra, biorę się za rozdzieranie tego papierka i już pokazuję Wam, jak te rzeczy wszystkie się prezentują. Ja też jestem bardzo ciekawa. Na pierwszy rzut widzę derkę, którą zamawiałam, więc zaraz ją sobie obczaimy, tylko do końca to wszystko. O! Porozrywam. Pieska, siad! Super piesek, tak. Okej, więc pierwszą rzeczą, którą zamawiałam, były wodze skórzano-gumowe i tak się one prezentują. Myślę, że na pewno będą o wiele wygodniejsze niż te moje obecne. Ja je sobie oczywiście ładnie napastuję przed pierwszym <laughs> użyciem i w ogóle, ale naprawdę są bardzo fajne w dotyku i nie są takie mocno szerokie jak takie klasyczne wodze, więc wydaje mi się, że fajnie się będą układać w ręku. Myślę, że jak je też przepastuję kilka razy, to będą jeszcze miększe niż są i ta skóra wydaje się być naprawdę dobrej jakości. Jak dobrze wiecie, ja teraz mam y, ogłowie z kawalkadę, także wodze również z kawalkady do zestawu wlecą. Nie mogę się doczekać testów i będę Wam oczywiście dawać znać, jak mi się sprawują. Kolejną rzeczą, którą <laughs> bardzo chciałam zamówić od dłuższego czasu, jest przepiękny kantarek dla Portusia w takim super kolorze butelkowej zieleni. Jest naprawdę prześliczny i ja go chciałam już właśnie zamówić od dłuższego czasu, ale co go miałam zamawiać, to albo zapominałam, albo zupełnie co innego potrzebowałam kupić, a teraz w końcu się zmotywowałam i go wzięłam. Jeszcze całe szczęście, że był rozmiar, także tak się on prezentuje. No i oczywiście zmierzymy go Portusiowi, zobaczymy, jak będzie się prezentował. No i trzecią rzeczą jest ta derka, to jest już ostatnia rzecz i swoją drogą naprawdę w bardzo fajnej torbie ją dostałam, bo można sobie tu zapiąć ekspresik i przechowywać właśnie w tej torbie, żeby się nie brudziła, także naprawdę sztos. I jest to taka dereczka z Waldhausena właśnie w kolorze butelkowej zieleni, która będzie idealnie pasowała do tego kantarka, który mu zamówiłam. I jest to derka przeciwdeszczowa i na wiatr, sto czterdzieści pięć rozmiar i jest to taka plandeka zero gram wypełnienia. Wszystkie moje kody znajdziecie oczywiście w opisie na dole, a teraz lecimy dalej. No i ja już witam się z Wami w stajni i moim pierwszym zadaniem dzisiaj jest przełożenie tych oto derek z tej reklamówki, która już się totalnie rozwaliła, do tego pudełka, które przywiozłam, żeby się po prostu mniej kurzyły i tak dalej. Także teraz się za to biorę, a Wy będziecie mieć przebitki. No i też przywiozłam tą nową dereczkę, którą Wam pokazywałam z kantarkiem, także będziemy to sobie też dzisiaj mierzyć. Znaczy kantar, derkę może niekoniecznie, ale derkę już sobie też na stajni zostawię. Wiem, że na pewno będzie dobra, no bo jest to po prostu rozmiar portka, także zostawimy ją sobie już tutaj też w tym pudełku. No i bierzemy się za przekładanie.
Robimy pierwszą przymiarkę tego nowego kantarka. Jestem ciekawa, czy będzie git, bo tak jak mówiłam, wziąłem rozmiar full, także zaraz sobie od razu sprawdzimy. O fu, ale żeś mnie obślinił. Czy będzie do wymiany, czy będzie dobry? Pokaż, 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 pokaż. Ja wiem. Weź nas przymknij, bo on mi zaraz wyjdzie. Po to jedzenie. Pokaż. A. Pięknie. Idealnie pasuje. Bardzo ładnie wygląda, co? Jak oceniasz? Wszystko pasuje, także jestem zadowolona. Bardzo ładnie wygląda. Trochę się martwiłam, czy właśnie nie powinnam wziąć koba, ale jednak stwierdzam, że full fajnie siedzi. Po prostu mamy go dość mocno <laughs> zmniejszonego, ale jest gicie, bardzo ładnie. No to co, to możemy metkę w sumie oderwać. Dobra, jak widzicie, ja już sobie portusia wyjęłam, zaraz będziemy się czyścić, ale naprawdę mega ładnie wygląda w tym kolorze i bardzo mi się podoba. Uważam, że jest mu naprawdę do twarzy i nie wiem, czy nie wygląda nawet lepiej niż w tym bordowym, chociaż myślę, że może porównywalnie. Dobra, bierzemy się teraz za czyszczonko i plan jest taki, że albo pójdziemy sobie na spacer, albo na halę, na lonżę, jeszcze nie wiem, zaraz podejmę decyzję, bo jeszcze to w sumie trochę analizuję. Dobra, bierzemy się za czyszczenie i zaczynamy sobie standardowo od nóżek i jak widzicie, nóżki są już naprawdę w dobrym stanie pod względem tego, że nie są pokryte maseczką błotną, bo na szczęście całe to błoto już zaczęło wysychać. Nie zapowiada się na żadne deszcze, więc oby tak się utrzymał, módlmy się za to, bo już naprawdę mogłaby ta wiosna przyjść, żeby nie padało i żeby już tego błota nie było. Dobra, teraz zanim go wyczyścimy całego, to wypsikamy sobie jeszcze ogonek i grzywę. Teraz bierzemy się już za ściąganie dery i jak widzicie, Portuś ma już odpięty kaptur, bo zrobiło się u nas naprawdę mega ciepło. Jest już ponad dziesięć stopni, także ma odpięty, żeby się chłopak nie przegrzewał. I tutaj jest ten ochraniacz pod derkę, który pokazywałam Wam też w jednym z którychś odcinków, właśnie z Equiline od Horse and Pony i naprawdę fajnie się sprawdza, bo Portuś niestety tutaj się <laughs> powycierał od derki, więc musimy to zabezpieczyć, żeby nie robiło się gorzej. I póki co naprawdę fajnie się sprawuje, także jestem bardzo zadowolona. Dobra, i teraz najgorzej, bo musimy ten ochraniacz ściągnąć przez głowę, no bo tak, tak jest to skonstruowane, więc muszę go odpiąć i szybko prze, yy, przełożyć przez głowę, żeby mi nigdzie nie poszedł. Także stój, Portusiu, grzecznie, proszę. Hopa. Super. I zapinam z powrotem. Na szczęście Portek nie ma z tym problemu. Nie panikuje ani nic, tylko daje na spokojnie sobie ściągać. Dobra, teraz rozczesujemy sobie ładnie tą grzywkę i grzywę i ogonek oczywiście, żeby wszystko już było ładnie uczesane. Ta odżywka już też miała czas, ojejku, żeby sobie zadziałać. Także wszystko dokładnie rozczesujemy. No i zastanawiam się z tą grzywą Portka, czy podciąć mu ją trochę, bo ma naprawdę bardzo długą, czy wygląda spoko. Także możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie. Czy ładniej mu będzie właśnie w takiej dłuższej, jak zostawimy, czy żeby troszkę ją obciąć, nie wiem, gdzieś z tyle. Tak się zastanawiam, no bo z jednej strony trochę mi jej szkoda, bo mega ładnie wygląda, jak jest taka długa.
A z drugiej strony znowu jestem ciekawa, jakby wyglądał w krótszej, także możecie napisać swoją opinię. Chętnie poczytam i, i podejmę jakąś decyzję, <laughs> bo sama nie wiem, co zrobić. Dobra, finalnie stanęło na tym, że idziemy sobie na lążownik i na lążowniku jeszcze z Portasem nie byłam, także jestem ciekawa, jak się będzie zachowywał, bo co go lążowałam, to już były takie słabe pogody, że po prostu szliśmy na halę, a teraz wszystko ładnie już wyschło, także idziemy sobie na lążownik, no i będziemy się lążować, zobaczmy, jak się będzie w ogóle zachowywał. Stwierdziłam, że na spacer nie będziemy szli, bo ma dzisiaj chłopak trochę energii i trochę się boję, żeby mi się gdzieś tam nie wyrwał czy coś, tym bardziej na jednego konia. Ja z nim w sumie na spacerze byłam raz tylko i był taki trochę <laughs> wesoły, także stwierdziłam, że chyba lepiej będzie go po prostu dzisiaj wylążować, a na spacer go tak czy siak na pewno weźmiemy w którymś z następnych odcinków, bo teraz będą w sumie same takie ładne pogody, więc na pewno będziemy sobie je już wykorzystywać. No, a dzisiaj zobaczymy, jak nam pójdzie. Lecimy właśnie na ujeżdżalnię i ta ujeżdżalnia w ogóle jest tak wielka. Tutaj jeszcze nie miałam też okazji jeździć, bo plac się po prostu jeszcze do tego nie nadawał, bo cały czas było to po prostu zalane przez te deszcze i przez śnieg, wiadomo, jak było zamarznięte, a teraz już wszystko jest świetne, także mam nadzieję, że też na pewno sobie ten plac niedługo przetestujemy zewnętrzny. No, a tutaj mamy już lążownik, na który właśnie zmierzamy. Ty chyba też musisz wbić. Dalej. Dobra, jesteśmy już na lążowniku i widać po Portusie, że naprawdę ma sporo energii, ale zobaczcie tylko na ten przepiękny widok, aż sama przyjemność serio konia lążować przy takich widoczkach. Portuś póki co jest taki, że patrzy tylko, co tu jest strasznego i od czego tu można odskoczyć. <laughs> Zobaczymy, jak pójdzie lonża. Ja dzisiaj z nim będę pracować właśnie też na linie. Ogólnie on umie pracować bez liny i po prostu jakby biega dookoła bez niczego, ale na to też będę brała właśnie specjalną lekcję z moją trenerką właśnie z Kingą, żeby mnie tego wszystkiego nauczyła, jak to wszystko powinno wyglądać, no bo troszkę się to jednak różni od takiej klasycznej pracy po prostu na linie czy, czy na lonży, także, także też będę się tego uczyć i naprawdę nie mogę się doczekać. A no i jak możecie zobaczyć, Portuś jest też w tej dereczce z Waldhausena, która, no to była w sumie jego pierwsza derka polarowa, którą mu kupiłam i wygląda w niej naprawdę przepięknie. Ja szczerze mówiąc nawet nie zdążyłam się jeszcze nią nacieszyć, bo zdążyłam ją w sumie kupić i zrobiło się zimno. Portuś, idź tam dalej. Portuś był ogolony, no i musiałam mu kupić derkę z kapturem, żeby się chłopak nie przeziębił, więc no teraz możemy w końcu korzystać z tej, jak się zrobiło cieplej. Tak jest. No dobra, kusnę z nim. Tylko zdejmę derkę. Tak, super. No, gdzieś ją na pewno zawieszę, ale jeszcze nie wiem gdzie. Tak. Tak, super. Tak. Tak jest. Tak. Super.
No dzisiaj Portuś pokazał, ile energii w nim tkwi, <laughs> ewidentnie. Musiał to wylatać i chyba sam stwierdził, że się zmęczył i już chyba wystarczy. Ale powiem Wam szczerze, że naprawdę dobrze, że nie poszliśmy na ten spacer, bo coś czuję, żebyśmy dzisiaj fruwali razem z nim. Takiego bryka w jego wykonaniu to ja jeszcze nie widziałam, naprawdę. <laughs> Jak się zasadził skubany. No niestety się nie nagrało, bo Dawid akurat gdzieś tam odszedł i nie widział, co się dzieje, <laughs> więc nie zdążył tego nagrać, ale musicie mi uwierzyć, że było to po prostu coś pięknego. <laughs> Ale chyba to jest po prostu to, że wiosna nadchodzi i on po prostu to czuje i ma jakiś nadmiar energii w sobie. Ale spoko, jestem bardzo ciekawa, jak będzie mi się go lonżowało bez liny już i bez lonży. Tego się będę uczyła właśnie. Ja też bardzo się cieszę, że w końcu tyle, o ile się nauczyłam pracować właśnie z koniem z ziemi, w sensie i lonża, i, i jakieś sztuczki i tak dalej, bo tak szczerze mówiąc, no przed Portkiem nie miałam zbytnio okazji, kiedyś tam kilka lat temu, ale to też było <laughs> zupełnie co innego, po prostu konia się lonżowało, żeby się wybiegał i, i to było tyle, a żadnej takiej, wiecie, większej pracy, no nikt tego nie uczył po prostu. Jeszcze, wiecie, dużo pracy przede mną, ale no tak naprawdę, tak jak mówię, no to ja od Portka się uczyłam tej całej pracy z ziemi i bardzo się cieszę, że mogę już pracować też na tym lonżowniku. Ja widzę, że jemu się tutaj też bardziej podoba, bo jest taki, wiecie, fajny, więcej energii ma i tak dalej, a jak idziemy na halę, to jest taki, no, ale ja muszę, nie chce mi się i wiecie, muszę go troszkę motywować. A tak. Z tym mieliśmy bardzo duży problem właśnie ze zmianą kierunku, bo Portuś mnie troszkę olewał <laughs> z tym, ale no już to wytrenowaliśmy i w kusie, i w y, stępie. W galopie jeszcze nie próbowałam, bo stwierdziłam, że chcę najpierw do perfekcji właśnie ogarno- ogarnąć to w stępie i w kusie, żeby przenosić to dopiero na galop, żeby wszystko było prawidłowo, żeby on mnie dobrze rozumiał. No i zobaczymy, no pewnie za jakiś czas coś tam spróbujemy. No i ja też, wiecie, staram się z Portkiem sporo z ziemi pracować, bo ja widzę, że to się też fajnie przekłada później na pracę w siodle, bo wszystkie te sygnały moje głosowe i tak dalej super później na niego działają. On wie, o co chodzi od razu. Jeszcze jedyne co, to musimy trochę poćwiczyć cofanie właśnie z ziemi, żeby później lepiej nam to szło z siodła. Nie jest źle, ale chodzi o to, żeby on fajnie też na mój głos reagował, także też będziemy na pewno to ćwiczyć. Dobra, zakładamy mu już derę, bo panu wystarczy. <laughs> Mimo wszystko jestem z niego bardzo dumna, bo mimo tego, że miał energię i dużo rozpraszaczy wokół siebie, to i tak w miarę słuchał tego, co do niego mówię. Także jestem z niego bardzo zadowolona. O, oh, fuck, ała. Ale się pierdyknęłam. Ach, dobra, mam nadzieję, że nie będzie śladu. Dosłownie tym metalem dostałam w czoło. Auć.
Noga. Tak. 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 Noga. Tak jest. Tak. Tak. Super. O tak. O tak. O tak. Super. Tak, tak. Ojejku. A Hiszpana? Tak. Noga. Tak. Noga. Tak. Noga. Tak. Noga. Tak jest. Dobra, my już się jeszcze chwilkę stępujemy i lecimy na stajnię, ale powiem Wam, że jestem naprawdę z niego dumna. I cieszę się, bo naprawdę coraz bardziej zaczuję, zaczynamy się dogadywać i on też coraz bardziej rozumie moje sygnały, co ja od niego chcę. Jak widzicie, nawet cofanie nie sprawiało mu jakiegoś problemu, także jestem z niego naprawdę przedumna i też widzę, że on, <laughs> o właśnie, też chce ze mną współpracować, także bardzo się z tego cieszę, bo no, ciężka droga była przed nami, żeby tego wszystkiego się nauczyć, ale idziemy naprawdę w bardzo dobrą stronę, więc jestem z nas na, na serio na maksa dumna. No i jak widzicie, to są niektóre sztuczki też, które Portuś umie. On tego umie też jeszcze sporo więcej, ale jeszcze tego nie umiem z nim robić, także to jeszcze wszystko jest do wyćwiczenia. No i zobaczymy, co, co czas przyniesie. Póki co jestem naprawdę dumna z nas, bo, bo dobrą robotę odwaliliśmy z tego, co widzę, co było na samym początku, a to, co jest teraz, to naprawdę niebo a ziemia. Ja się jeszcze chwilkę stępuję i przenosimy się już na stajnię. My już jesteśmy na stajni, ja sobie Portusia wrzuciłam do boksu i y, muszę mu oczywiście, już mu halterek zdjęłam. Teraz ściągam mu jeszcze ochraniacze, muszę mu przebrać dereczkę oczywiście. O, mamusiu. Oj. Za to, że Portuś był przekochanym konikiem, to jeszcze oczywiście marcheweczka. Za uśmiech, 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 nie. Ładny uśmiech najpierw, uśmiech. Tak. No i to by było na tyle. Zostawiajcie koniecznie łapki do góry, subskrypcje i widzimy się w kolejnym odcineczku.